To koniec najmu krótkoterminowego w Hiszpanii. Jaume Collboni, burmistrz Barcelony, zapowiedział, że od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku wprowadza całkowity zakaz najmu krótkoterminowego.
No more Airbnb in my city in twenty twenty-eight. We have decided to ban touristic short-term rentals in our city.
Co to oznacza dla inwestorów i jak zabezpieczyć swój kapitał? Hiszpanów nie stać na mieszkanie we własnym kraju i dlatego rząd będzie coraz bardziej zaostrzać politykę mieszkaniową, a tym samym ograniczać turystykę. A Dubaj? Tutaj sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Miasto rozwija się dynamicznie, ceny najmu i zyski rosną, ponieważ potrzeby mieszkaniowe zwiększają się wraz z napływem przedsiębiorców, firm, rezydentów czy turystów wybierających to miasto jako destynację wakacyjną. A ponadto, czy wiesz, że podatek zysku z najmu nieruchomości w Dubaju wynosi zero procent? Nasza agencja pomaga setkom inwestorów nie tylko kupić, ale i zarządzać nieruchomościami, zapewniając bezpieczne pomnażanie kapitału. Wykorzystaj tą szansę na rynku nieruchomości. Umów się na bezpłatną konsultację, a pokażemy Ci, jak najlepiej zainwestować w Zjednoczonych Emiratach Arabskich.